Nazywam się Patrycja Blencka i jestem od końca kwietnia w Strefie Harmonii i przyjmuję jako psychoterapeuta Gestalt, coach i konsultant kryzysowy. I dzisiaj chciałabym powiedzieć o dotyku w trochę inny sposób. Nie tak bezpośrednio o dotyku, ale o tym, jak podchodzimy do siebie, do samych siebie w relacjach i jak możemy budować swoją autentyczność, swoją pewność siebie w relacjach z samym sobą i z innymi. Więc może takie pytanie na początku, jestem ciekawa, jak wy macie. Czy macie czasami takie poczucie, że myślicie bardziej o innych osobach niż o sobie, że czujecie taką frustrację, że inni są może trochę ważniejsi, że nie zawsze tutaj możecie postępować zgodnie ze swoimi potrzebami, bo myślę, że jest tak, często tak jest i autentyczność, tak tym, jak ja to rozumiem, to jest coś takiego, że mimo że bez względu na sytuację, jaka jest, to potrafimy być sobą i zadać sobie pytanie w każdej sytuacji, co ja czuję na przykład w swoim ciele, co myślę i jakie mam emocje w związku z sytuacją. I dzisiaj chciałam powiedzieć trochę o mechanizmach obronnych, takich mechanizmach unikania kontaktu, którymi się obudowujemy w kontaktach z innymi. I mechanizmy unikania kontaktu to jest znane zjawisko w psychologii, takie podstawowe. Jest to takie zjawisko, które już się wytwarza w okresie dzieciństwa, kiedy nie zawsze mamy możliwość, żeby jakoś sobie poradzić w niektórych sytuacjach, na które nie mamy wpływu, no to szukamy jakichś opcji twórczego przystosowania i do sytuacji i one nie zawsze są dla nas dobre, bo one są często takie bardziej unikowe. I zaraz o tym trochę powiem. No i później sobie w okresie dorastania i dojrzewania, a później dorosłości, to sobie to wszystko ulepszamy, te wszystkie mechanizmy i jesteśmy w tym coraz lepsi, mimo że tego często nie potrzebujemy już. Mamy już większą taką samoświadomość i moglibyśmy już działać bardziej z pozycji dorosłego. Więc jakbym miała tak porównać, jakbym miała powiedzieć, na czym to polega trochę, na czym polegają te mechanizmy unikania kontaktu, to powiedziałabym, że często jesteśmy, mamy w takiej swojej głowie teatr, który cały czas nam się coś słyszymy, jakieś głosy, z kimś rozmawiamy, myślimy o tym, co ktoś powiedział, co my odpowiedzieliśmy, tak, i sobie cały czas gdzieś ustawiamy się do innych i my jesteśmy tą główną postacią, inni są takimi pobocznymi, tak, drugimi postaciami z drugiego, trzeciego planu i cały czas jesteśmy w tej swojej głowie. I tak naprawdę jest tak, że na początku nasi rodzice, często rodzice i w ogóle dorośli, nam jakiś skrypt już określili, że jak mamy się zachowywać, jacy mamy być, jak ma wyglądać nasze życie. No i sobie później wydaje nam się, że w tym teatrze no to my gramy główną rolę, ale tak naprawdę to wróciłam. <laughs> Dzięki, że przyszłaś. Tak naprawdę to często jest tak, że nam się wydaje tylko, a w tych relacjach nie jesteśmy autentyczni, tylko jest to gdzieś, odgrywamy jakiś swój scenariusz, który niekoniecznie my napisaliśmy. No i właśnie autentyczność polega na tym, żeby trochę odejść od tego scenariusza na rzecz takiej twórczej spontaniczności. Czyli tak jakbyśmy byli w teatrze i już nie mówili to, co ktoś nam napisał, tylko jakbyśmy wchodzili w relację z drugą osobą, z tym drugim aktorem, z taką otwartością i takim najpierw spojrzeniem na tą osobę i pomyśleniem sobie, czy poczuciem, co ja tak naprawdę tej osobie chcę powiedzieć, a jak chcę się zachować, a nie to, co jak powinienem, bo tak mam zapisane. No i jakie są te mechanizmy? Może się to wydawać takie nie do końca z tym tematem połączone, ale ja mechanizmy obronne tak unikania kontaktu wyobrażam sobie jako taką zbroję, która nas pokrywa i sprawia, że mamy te ruchy trochę ograniczone i sposób działania. Spinamy się w kontaktach i to wpływa nie tylko to jak my sobie w życiu radzimy, ale jak radzimy sobie w relacjach. I jakie są mechanizmy? Jest ich sporo. Dzisiaj chcę powiedzieć o trzech, żeby nie robić wam mętliku, ale żebyście mniej więcej sobie ugryzły, o co chodzi. Tak, pierwszym mechanizmem jest defleksja. To jest taki mechanizm, w którym mówimy na okrętkę wszystko to, ale nie konkretnie. Nie mówimy, o co tak naprawdę chodzi, tylko mówimy o jakichś innych tematach albo chcemy zmiękczyć coś, żeby kogoś nie urazić. I przez to, dziękuję, tak naprawdę Inne osoby często nie do końca wiedzą, o co nam chodzi i dają nam coś, czego my nie potrzebujemy, albo robią coś, jakby bardziej działają dla siebie niż dla nas. Bo jeżeli my wprost nie mówimy, czego potrzebujemy, no to coś dostajemy, czego nie chcemy, albo ktoś bierze sobie. I momencik. No i właśnie, jeśli chodzi o defleksję, to żeby nie być defleksyjną i <laughs> nie mówić za bardzo na okrętkę, to powiem o konkrecie. Miałam taką klientkę, która weszła raz do gabinetu, taka cała w emocjach, złości, że były korki, że ktoś na nią natrąbił i mówiła tak bardzo o tej złości i o tym, że tak naprawdę tutaj nie chce być, że to jest, tak zaczęła zupełnie o takich rzeczach rozmawiać, które wydawało mi się, że one nie są tak naprawdę o tym, co się działo w jej tygodniu, bo jak pytałam się o tym, co było ważne, to tylko mówiła o tym ostatnim momencie, który ją tak rozzłościł. I spytałam się w związku z tym, czego ona potrzebuje w tej sytuacji. I ona powiedziała, że tak naprawdę to nie wie, czego potrzebuje. Nie wie, czego ona chce teraz. I powiedziałam jej tak, żeby jeszcze raz tak się w sobie trochę wsłuchała się w siebie. I jeszcze raz sobie zadała pytanie, czego potrzebuję, żeby teraz się poczuć lepiej, żeby być taką gotową, żeby wejść już tak do kontaktu i porozmawiać. I zastanowiła się przez chwilę i powiedziała, że potrzebuje tak naprawdę, żebym jej zrobiła herbatę, coś do picia ciepłego, bo jest zimno i potrzebuje czegoś ciepłego. To było coś takiego niezwykłego, ale stwierdziłam, że tak, że dobrze wyjdę, jeżeli tego właśnie potrzebuję. I kiedy wróciłam, to zastałam ją z takimi przymkniętymi oczami i widziałam, że jest już bardziej taka rozluźniona, bardziej już w kontakcie też ze sobą. I powiedziała, że to były te 2 minuty, kiedy mnie nie było. To był taki czas dla niej, kiedy mogła sobie właśnie poczuć się ze sobą i poczuć, że poczuć jakby czego tak naprawdę chce, o czym chce rozmawiać, bo o tym w ogóle nie myślała wcześniej. Więc w takiej sytuacji możemy mówić o tym, że jak już mamy czas dla siebie, żeby zadać sobie pytania o to, czego potrzebujemy, no to możemy być w tej relacji też bardziej tacy prawdziwi.
Drugim mechanizmem unikania kontaktu są introjekty. Introjekty to są takie nasze przekonania, nasze muszę, nasze powinienem, nie mogę, nie, i powinienem, nie powinienem. Więc wszystko to, co gdzieś tam nam ktoś wcześniej w głowie włożył do głowy. I myślę, że jeśli chodzi o nasze to kobiecy, o ten kobiecy aspekt, to dam taki przykład, który część z Was może dotyczyć. To taki introjekt społeczny, który mówi o tym, że to już trochę odchodzimy od tego dość mocno ostatnio, ale że dobrze jest mieć, żeby była dwójka dzieci, żeby mieć dwójkę dzieci, żeby ze sobą się bawiły, żeby o siebie dbały, czyli żeby ta przerwa między dziećmi nie była za duża, czyli bardzo duże jest takie, szczególnie myślę wśród dziadków, takie napięcie na to, żeby te dzieci były, żeby było ich dużo i ze strony państwa i tak dalej. Więc jest to duże napięcie. W takiej sytuacji takiego introjektu, czyli takiego wdrukowania, łatwo jest się zagubić i tak naprawdę nie wiedzieć, czego się chce samemu i czy to, co ktoś nam mówi, czy to jest w ogóle zgodne z naszymi wartościami. No i właśnie, jeśli chodzi o takie introjekty, to warto też się skontaktować tak naprawdę ze swoim ciałem i pomyśleć sobie, tak naprawdę jak myślę sobie na przykład dziecko, drugie dziecko, to co ja czuję, jak sobie zamknę oczy, to co ja czuję, co w ciele czuję, jakie emocje, no i w ogóle skąd one są, te emocje, czy to jest ekscytacja, czy to jest lęk, to też można pomylić, tak, te emocje, więc wtedy to zamknięcie oczu czasami, położenie sobie ręki na brzuchu czy na klatce piersiowej może pomóc nam też się skontaktować z tym, nie? I poczuć tak naprawdę, jak poczujemy swoje serce, poczujemy, co się dzieje w naszym brzuchu, to kontaktując się z tym, możemy już tak być bliżej trochę tej prawdy o sobie. Kolejnym, trzecim, już ostatnim mechanizmem jest konfluencja. W psychologii konfluencja polega na zlaniu się, czyli kiedy mówimy na przykład o związku, to jest piękny przykład związków. Jeżeli dwie osoby są w związku, powiedzmy, partnerskim i na pewno znacie takie osoby, być może same jesteście w takich związkach, gdzie w pewnym momencie zaczynamy mówić my, że my lubimy coś, my już jesteśmy zmęczeni, już byśmy chcieli pójść, my weźmiemy deser, my i tak dalej. Więc Mamy takie przekonanie, że znamy drugą osobę, więc wiemy, że my, to znaczy, no wiemy, co ta osoba chce, no bo ją znamy. A jednak każdy z nas może się zmieniać i to my sprawia, że z dwóch osobnych jednostek stajemy się jakby taką całością, takim jakimś tworem. I przez to, i to jest tak, przez to możemy też zatracić siebie, no bo co znaczy my, no gdzie jest w tym my jestem ja. Ale to jest taki jeden rodzaj pary, która jest tak mocno zwarta. Są też takie związki, gdzie są dwie osoby indywidualności. One mają swoje zainteresowania, swoje życie, swój świat i szanują często to swoją indywidualność, ale brakuje tego my jednak, nie? Że czasami być jednak my, a nie tylko ja i ja. I to jest drugi rodzaj par, a trzeci rodzaj par jest taki, gdzie jedna chce to my, a druga chce to ja i tak naprawdę trudno im się zgodzić, no bo ta osoba, która chce do my, no to jest sfrustrowana, bo nie dostaje tego, a kiedy mówi, że chce więcej, to ta osoba, która bardziej chce być indywidualnością, jeszcze bardziej się odsuwa i odpycha. I co się dzieje? Jedną z rzeczy, która się zadziewa na terapii par, jest taka, że dwie osoby mają się spotkać po prostu jak najbliżej i porozmawiać sobie o tym, kiedy możliwe jest bycie jako my, a kiedy chcemy być jednak osobno. I jak to pogodzić, żeby to nie było ani tak, ani tak, ani tak. Nie? I żeby na psychoterapii par też chodzi o to, żeby jedna osoba na przykład potrafiła powiedzieć, że no ja chcę do my, chcę z tobą spędzić czas. Druga, żeby mogła powiedzieć, trochę też się zbliżyła i powiedziała, że ja nie chcę teraz, ale może za godzinę powiem ci. I żeby był ten przepływ między ja i ty, żeby kiedy jedna osoba chce do my, a druga nie, to żeby nie było tak, że nagle jest cały czas tak w rozjeździe, tylko żebyśmy potrafili być trochę bliżej i cały czas w tej takiej bliskości z zaznaczeniem, że każdy może być sam dla siebie, nie tylko jako my. I to są takie, myślę, trzy najważniejsze, takie najważniejsze według mnie mechanizmy unikania kontaktu. I co się zadziewa w gabinecie w psychoterapii indywidualnej? Bo mówiłam o terapii par, ale co się dzieje w indywidualnej psychoterapii? Dzieje się to, że ściągamy sobie po kolei te wszystkie nasze mechanizmy unikania kontaktu i stajemy tacy trochę autentyczni. Czasami wydaje nam się, że jesteśmy wręcz nadzy, że jakby widać więcej rzeczy, które chcielibyśmy pokazać, ale dzięki temu, że pościągamy takie trudne rzeczy, to jesteśmy bliżej też siebie Bo możemy wtedy sobie odpowiedzieć na pytanie, no to tak naprawdę kim ja jestem, czego ja potrzebuję, czego ja chcę, jakie są moje wartości, z kim ja chcę być w ogóle w relacji, czy z tą osobą chcę, a może wcale nie chcę. Więc w psychoterapii właśnie to się dzieje. Kiedy my w psychoterapii nauczymy się być bliżej siebie, odkryć siebie też przed samym sobą, tą prawdę, nie zawsze łatwą, to potrafimy też później to wynieść do życia, już swojego życia i do innych relacji i być bardziej sobą w relacjach z innymi. Dziękuję.